Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Słuchajcie, no teraz się dzieje jak się dzieje, bo dzieje się różnie z tymi filmikami moimi. O, zapomniałam odstawić swojego kubeczka z kawą. Słuchajcie, widzę, że oglądacie bardzo intensywnie filmiki o szatkownicy i pytacie. Cena szatkownicy 495, co do ceny ja nic nie będę dyskutowała. No, ciężko tu coś powiedzieć. Jest ona dostępna, słuchajcie, ona się pojawia w godzinach 8 i 14 na stronie sklep Vorwerk. Ja niestety nie mogę Wam zakupić tego, nie jestem w stanie dla tylu osób zamówić, powysyłać Wam później, także musicie polować. To jest raz. Dwa, pamiętajcie, teraz przy zakupie Thermomixa taka szatkownica jest 150 zł taniej, także jeżeli się wahacie, to działajcie. A po trzecie, jak już mówiłam, cena Thermomixa wzrośnie od lutego, także tu macie naprawdę, jeżeli macie w głowie gdzieś tam, że chcecie kupić, to dość, że możecie mieć szatkownicę taniej, to jeszcze po starej cenie Thermomix. Dobra, tyle informacji. Bo ja nie nadążam odpisywać Wam wszystkim, dlatego chcę podać na forum. Telefon mój szaleje, jeden, drugi, maile i tak dalej. No ale dzisiaj niedziela, no to dzisiaj ciasto. I słuchajcie, za namową pani Ani, dziękuję w ogóle za podpowiedzi i przepis, postanowiłam nagrać ciasto, bo już po prostu chodzi za mną od jakiegoś czasu. Jest to ciasto, które zapewne wszyscy znają, ma dwie nazwy, bo się nazywa Pani Walewska albo Pychotka. Słuchajcie, jest to ciasto z tak zwanych dawnych czasów i postanowiłam je dzisiaj nagrać. I teraz tak, oczywiście ciasto, przepis z za dawnych lat, a wykonanie w urządzeniu w miarę nowoczesnym. Teraz tak, no to zaczniemy od tego, że bazą taką do kremu jest budyń, więc ja Wam tu zrobię budyń. Ja wykorzystam przepis na gęsty budyń i to jest 600 gramów. To macie w Thermomixach szóstkach. Jeśli nie macie w Thermomixie, jeśli nie macie tego urządzenia szóstki, no to już Wam mówię, bo pani Ania mi podesłała przecudownie rozpracowany przepis. To tak. Tak jak w przepisie w szóstce, tak samo w piątce. 500 gramów mleka i tu też 500 gramów mleka. Zerknę, jest. Wlewamy 500. Dobra, dobra, dobra. Jest 501. I do tego 3 jajka. Tutaj mam na piątkowy, czy tam na inne modele 2 żółtka.
Także powiem Wam tak, na piątkowy model, czy tam właśnie te poprzednie mamy tak, 500 gramów mleka, 3 łyżki mąki pszennej, 2 łyżki mąki ziemniaczanej, 40 gramów cukru, cukier, ten, nie cukier, tylko aromat migdałowy i 2 żółtka. Ustawienia 8 minut, obroty 2, 90 stopni. W Thermomixie szóstce mamy 500 gramów mleka, 3 jaja, między 50 a 100 gramów cukru. To możecie sobie, mówię, wykorzystać tu przepis na budyń gęsty, bo ja po prostu, no mogłabym zrobić z tego przepisu, żebyście wiedzieli co i jak, ale po prostu idę na łatwiznę. Dobra, cukier dodałam, teraz skrobi ziemniaczanej lub kukurydzianej 45 gramów. No i teraz tak, zamiast kopystki, widzicie, zamiast miarki dajemy koszyczek i tak naprawdę odpalamy tryb zagęszczanie. Wystarczy po prostu przekręcić pokrętło. 12 minut, tutaj jest 100 stopni, budyń nam się robi. I potem tak, jeżeli budyń nam się zrobi, przekładamy go do miski, on musi się wystudzić. Najlepiej, żeby się wystudził tak naprawdę dobrze, dajemy go do lodówki, potem wyciągamy na chwilę. Ale właśnie dlatego zaczynam od budyniu, bo on długo stygnie, a w międzyczasie będę robiła ciasto. Także skończy się budyń, przekładamy go do miski, przykrywamy szczelnie folią i zostawiamy do wystudzenia. Jak ten etap się zrobi, a oczywiście w międzyczasie będziemy robić ciasto. Kochani, budyń się studzi, piekarnik rozgrzewamy, czyli budyń się studzi, piekarnik się grzeje na 150 stopni. My lecimy dalej z tą naszą panią Walewską. I teraz zaczniemy od wagi. Odmierzę sobie tutaj 100 gramów orzechów włoskich. Mogą to być migdały, mogą to być orzechy. Tak jakbyście sobie tam życzyli. Musimy je trochę rozdrobnić. No to użyjemy na przykład 2 sekundy, obroty 5. Niech będą 6. Obroty 6, 2 sekundy, uwaga! Głośno. Dobra. Orzechy przekładamy z powrotem do innego naczynia. No i teraz zabieramy się za ciasto. O, no i jest fajnie, bo są kawałki orzechów. Czyli pamiętajcie, 2 sekundy, obroty 6, ok. Teraz tak, do naczynia wrzucamy po kolei mąka. Nie ma mąki, proszę Państwa, przygotowanej, ale już jest. Mąka. Znowu lecimy na wagę 450 gramów mąki. Patrzcie, wszystko przygotowałam oprócz mąki, ale już. Nie, nie wszystko, już widzę, że nie wszystko. Dobra, mąka 450 gramów.
Dobra. Do tego dodajemy proszek do pieczenia, który muszę sobie wyjąć z szafki. Jest. Proszek do pieczenia 2 łyżeczki. Do tego dajemy 5 żółtek. Słuchajcie, nie bójcie się, białka wykorzystamy. I do tego dajemy 200 gramów masła pokrojonego na kawałki. No. I cukier. I to są nasze składniki na ciasto. Cukru 100 gramów. Dobra, ja sobie tu wytaruję, nie będę musiała myśleć. <laughs> 100 gramów cukru. Dobra. I teraz tak, to wszystko zamykamy, wyrabiamy na kłosie. I tutaj słuchajcie, macie możliwość przetestowania tak jakbyście chcieli swoje ustawienia. Czyli tak, ekran główny to są 3 kółeczka, przesuwamy palcem, szukamy kłos, wyrabianie ciasto, ustawiamy 1 minutę, ciasto nam się tu wyrabia, a my w międzyczasie, słuchajcie, szykujemy blaszkę. I teraz albo sobie szykujecie dwie osobne blaszki, ja idę na łatwiznę i z podpowiedzią, tak jak już Wam mówiłam od pani Ani, upiekę sobie to na jednej dużej blaszce, bo tak naprawdę potrzebujemy dwa ciasta, dwie tak jakby warstwy. Więc zamiast piec w osobnych prostokątnych blaszkach, ja upiekę w tej jednej dużej blaszce z piekarnika, przedzielę to na pół i też mam dwie warstwy. No to dobra, ciasto się wyrabia, ja tu ogarniam i zaraz do Was wracam. No i dobra, przygotowaną mam blaszkę. Słuchajcie, część osób twierdzi, że powinno się ciasto dać do lodówki czy tam do zamrażalnika na jakieś 2 godziny. No ja tutaj, no nie zrobiło się tak, jak się powinno zrobić, ale słuchajcie, ja je wysypuję na blaszkę i tutaj ja sobie je będę, że tak powiem, sobie z nim radzić, a w międzyczasie musicie umyć naczynie miksujące i pamiętajcie, to naczynie trzeba umyć, żeby było suche, odtłuszczone, bo co? Ubijamy białko do tego. Więc tak, ja tu będę sobie walczyła z tym ciastem, żeby je jeszcze chwilę połączyć. O. A w międzyczasie skorzystam z drugiego mojego naczynia. I tutaj dajemy tak, te białka, które nam zostały. 7 białek, tak? Nie 7, co ja mówię? Ile miałam żółtek? Miałam żółtek, no 5. No i 5, 5, właściwie moglibyście mieć 7, bo przy gotowaniu budyniu możecie dać tylko ten. Ale dobra, ja mam tu 5 białek. I teraz tak, zakładam motylek.
I ustawiam tak. Ubijanie po prostu piany, tak? Nie, nie chcę kłosa. Mamy tak, pianę ubijamy. Tak mniej więcej 3 minuty. Musicie patrzeć, żeby ta piana była po prostu sztywna, ubita. Temperatury tu nie ustawiamy, obroty 3. Piana się ubija, a ja sobie tu to ciasto spróbuję dać na całą blaszkę. Mówię, możecie je trochę pomiędolić, połączyć, tylko to jest takie bardziej kruche ciasto, coś pod kruche, więc kruche ciasta nie lubią naszych łapek, naszej temperatury, więc możecie dać je do lodówki, czy tam do zamrażarki na chwilę i potem sobie je rozwałkować. Ja tu sobie je tak na szybko rozpracuję paluszkami i jak się ubiją białka, to zaraz do Was wracam. No i słuchajcie, akurat piana mi się ubiła, z ciastem sobie poradziłam, tak wygląda. Trochę palcami, trochę wzięłam, użyłam tego małego wałeczka, mi pomógł, także jest super sprawa. Piana. Piana się ubija, zobaczcie, jak ubija się piana, także ja nie wiem, co się dzieje, że wy nie możecie ubić piany. Kochani, naprawdę musicie zadbać o to, żeby to wszystko było odtłuszczone. Jajka pytacie? Ja nie zawsze, nieraz mam z lodówki, nieraz nie mam. Po prostu mam tak od razu przyniesione do domu. No, mi się zawsze ubijają. Dobra, lecimy dalej. Teraz tak. Zostawiamy ten nasz motylek i dodajemy cukier. Dodajemy, słuchajcie, co najśmieszniejsze, 13 łyżek cukru. <coughs> Tak, odpalamy sobie czas 2 minuty. 2 minuty, obroty tutaj dajemy sobie 2, czyli 2 minuty, 2 obroty. Dajemy 13 łyżek cukru w tak zwanym międzyczasie. I słuchajcie, i do tego jeszcze mąka ziemniaczana. Jedna łyżka mąki ziemniaczanej, tak pod koniec już dawania tego cukru możecie to być jako ostatnia łyżka, żeby wyszła z tego nam przepiękna piana. Także ja tu dodaję, pamiętajcie, 13 łyżek cukru, jedna łyżka mąki ziemniaczanej, ubijamy i zaraz do Was wracam. Dobra, piana ubita, jest gotowe. Przekładamy to, słuchajcie, na nasze ciasto. Najlepiej wyjąć sobie motylek. O. Pamiętajcie, żeby niekoniecznie jak macie na Thermomixie motylki i tak dalej, żeby stukać o naczynie, no bo chodzi o tą wagę naszą, nie? Taka dobra piana. A nie chce się jakoś tak ściągnąć. O. No jest tak ubita na bezę. No po prostu, no jest doskonała beza, jest ubita. I mówię, ja nie wiem, jak wam się nie udaje ubić białko, bo co do śmietany, okej, ze śmietaną bywa różnie, bo ją łatwo przebić.
Czyli ze śmietany zrobić słodkie masło. To okej, to się zdarza, bo mi się też to zdarza. Więc tutaj w ogóle, ale to też jest kwestia wtedy przypilnować, tak? Stać i pilnować po prostu, bo to wszystko zależy od śmietany. A tutaj, no nie wiem, no musicie próbować, słuchajcie kochani, naprawdę, no. Próbuję z różnych jajek, z różnych hodowli, z różnych sklepów i tak dalej i zawsze się udają, z różnych temperatur i jest dobrze. Dobra, rozsmarowujemy to na ciasto, na całą powierzchnię, albo jeżeli nie, bo pieczecie dwa osobne placki, no to musicie albo raczej podwójnie ubić tą pianę, czyli najpierw połowa, potem druga połowa. Ja tu mówię, idę na łatwiznę, od razu upiekę sobie jedną wielką blachę, przekroję to na pół i będzie mniej pracy, a jedzonka będzie tyle samo. Dobra, i na to rzucamy nasze rozdrobnione orzechy, słuchajcie, na tą pianę. O, ale już niedługo, już niedługo, tylko teraz tak, budyń się studzi, no i wiecie, ciasto też się musi ostudzić. Także pieczemy 30 minut, temperatura 150 stopni i czekamy, aż wystygnie. Także jak wystygnie, to już tylko zostaje masa przełożyć, schować znowu do lodówki i potem już tak naprawdę jeść. Także to mam zrobione, posypuję całość orzechami. Pamiętajcie, nie lodówka, piekarnik 150 stopni, 30 minut, wyciągamy, studzimy i dopiero się potem połączymy. No i kochani, ciasto mi się upiekło, ale po prostu to, co ja zrobiłam, to w ogóle już mi się nawet, nie wiem, płakać chce. Bo to jest właśnie to, jak się korzysta z Cookidoo. Człowiek 100 razy przeczyta przepis i tak zrobiłam źle. Bo najpierw powinno być ciasto, powinny być powidła, najlepiej śliwkowe, porzeczkowe, dopiero na to beza i to powinno być upieczone. No i teraz jak to naprawić? No musiałabym upiec drugie ciasto, ale nie chcę tutaj kombinować, no bo co, przecież nie wyrzucę tego, więc będę kombinowała inaczej. Wiem, że będziecie na mnie krzyczeli, bo powiecie, co to za pani Walewska, tak przerobiona, ale to jest taka w nowoczesnym wydaniu po prostu. Przerobiona na Paulita robi ciasto, tak? Także jeżeli wy będziecie robić, no to zróbcie tak. Tak jak było, ciasto, na to dajemy powidła, znaczy powidła, dżem, może to być śliwkowy, może to być czarna porzeczka, ważne, żeby coś było kwaśnego. Podpiekamy to tak z 10 minut, na to dajemy bezę i już pieczemy to tak, jak było wszystko w filmiku. No ale z racji tego, że ja tego nie zrobiłam, no to teraz muszę pokombinować inaczej.
Zaraz Wam powiem jak, tylko chcę już w międzyczasie, niech się ta masa robi, bo już widzicie, z tego wszystkiego zastała mnie noc. Jeszcze to musi się, że tak powiem, zsiąść najlepiej całą noc w lodówce, ale u mnie to nie będzie trwało tyle, bo nie ma czasu. Więc tak. O, pies zaczyna szaleć, więc wrzucam masło do naczynia miksującego. Na obroty damy około 40, nie, sekund 40, obroty 3, niech to masło się dobrze nam rozdrobni. Dobra, zrobiłam porządek z psem, już nie będzie szczekał. <laughs> Masło mi się tutaj, no, rozdrobniło przecudownie, poucierało. Zobaczcie, taka wyszła masa. No i teraz tak, zakładamy motylek. <clears throat> I tu ustawienia robimy tak około minuty, obroty 3 i dodajemy ten budyń, tak już wystudzony. No i teraz tak, ja już teraz to zacznę robić, ale już Wam mówię, co z tym ciastem, bo po prostu to mi nie daje spokoju. Ja ciasto, tak jak Wam mówiłam, upiekłam jedną wielką blachę, przekroiłam je na pół. I teraz na tej części, gdzie między ciastem a tą bezą powinien być właśnie ten dżem i powidła. No zrobię trochę inaczej, bo po prostu na tej części dam ten dżem i powidła. No i w górnej warstwie, nie wiem, albo dam to na budyń, jeszcze żeby było więcej, albo po prostu odpuszczę i nie będzie tak. I będzie tak, jak będzie, no. Może tu dam większą warstwę, już sama nie wiem, oszalałam po prostu. Mówiłam Wam, że w tym roku będzie się działo, ale myślałam, że takie wariactwo. Także ja tu sobie rozsmaruję ten dżem. Tu odpalamy około minuty, z motylkiem pamiętajcie. Minuta. No, jest minuta. Ściągamy miarkę i pomalutku obroty 3, dodajemy ten budyń, ja tu rozsmarowuję. No i zaraz do Was wracam, no. Uwaga, 3, ok. No i dałam 2 dżemy czarnej porzeczki na to dam masę budyniową. Słuchajcie, już nic innego nie wymyślę, także mam nadzieję, że mnie nie zlinczujecie za to, że... Ale powinien być smak taki sam, no chociaż wtedy by się ciasto upiekło, tak? Z tym naszym dżemem. Dobra, ja sobie na spokojnie wygrzebię tą masę, bo tu jeszcze motylek nie wyjęty. I zaraz Wam pokażę, co dalej. Schłodzimy i próbujemy. No i dobra, zrobiłam tak. Słuchajcie, tak. O, i jeszcze spadł kawałek. Nie, to po prostu nie wierzę w to, co się dzieje. Bo jest za mała deska. Bynajmniej zaraz sobie to wszystko poprawię. Przekładam ten drugi kawałek na górę. O, no i mamy ciasto. Tylko teraz tak. Ten kawałek, który spadł, muszę go Nie, widzicie? Widzicie? Czasem tak bywa w kuchni. Właśnie, że nie wszystko się udaje, a wręcz wszystko jest nie tak, jak powinno być. Dobra. Ściskamy to i dajemy do lodówki i później już będziemy próbowali. Słuchajcie, może to ciasto nie wygląda jak oryginał z dawnych lat, no ale mamy inne czasy, inne lata. Ale ja już wiem, że ono smakuje przepysznie, dlatego że pozwoliłam sobie tu kawałek dziubnąć i już wiem, że jest mega, mega pyszne. Ono jeszcze powinno w ogóle, wiecie, stać całą noc w lodówce tak naprawdę, ale u mnie jak zwykle nie ma czasu. Wygląda tak. Zobaczcie, i to efekt jednak jest, że ta marmolada, że ten dżem czy tam te powidła nie są dane w cieście, dlatego wygląda tak fajnie. No i próba, mówię, tu na górze jest beza z tymi podpieczonymi orzechami. Jest naprawdę super sprawa. Dół i góra jest to samo, przełożona masą. Próba. Ten dżem naprawdę robi swoje, bo przełamuje smak słodkości. Także kochani, ciasto z dawnych lat przerobione na dzisiejsze czasy. Możecie robić po staremu, możecie robić według tego przepisu, co ja tu trochę pozmieniałam. Na pewno będzie wszystkim smakowało. Także ja Wam polecam ciasto Pani Walewska, czy tam pychotka, jak tam zwał, tak zwał, bo są dwie nazwy używane do tego ciasta. Bynajmniej naprawdę Pani Walewska smakuje jak jest pychotką. <laughs> Także buziaki, pa pa!